Amerykanie nie bronią Polski dlatego, że są dobrymi ludźmi albo dlatego, że nas lubią, tylko dlatego, że mają w tym interes. W Polsce jest mnóstwo amerykańskich inwestycji. Polska kupuje amerykańskie uzbrojenie za dziesiątki miliardów. Kupujemy elektrownię jądrową od Amerykanów i korporacje mają w Polsce olbrzymie przywileje, więc trzeba z Amerykanami rozmawiać językiem Amerykanów. Jeżeli chcecie się z Polski wycofać, to zabieracie ze sobą swoje korporacje. My nie kupujemy od was broni, nie chcemy wcale waszej elektrowni jądrowej, możemy chcieć francuską. Kup- wysyłamy mnóstwo pieniędzy do Amerykanów i w zamian oczekujemy tego, że będą nas chronić. Jeżeli nie chcą nas chronić, no to do widzenia.
Czyli polityka czysto transakcyjna.
Sobie kupimy broń. Oczywiście, że tak. Polityka zagraniczna jest czysto transakcyjna. W tym momencie my wysyłamy na Ukrainę broń, wysyłamy tam pieniądze, wysyłamy socjal na Ukrainę osiemset plus, leczymy w Polsce Ukraińców za darmo, którzy nawet nie muszą płacić składki zdrowotnej, kiedy Polacy muszą płacić i w zamian dostajemy jakieś oszczerstwa i nas obrażają i nie wykazują absolutnie żadnej wdzięczności. To w żadnym wypadku nie jest partnerskie porozumienie, traktują nas po prostu jak frajerów.